Witam wszystkich zainteresowanych tematami motoryzacyjnymi. Chciałbym troszkę opowiedzieć o różnych żalach i pretensjach klientów, bo są warsztaty, które z tymi żalami mają niemalże codziennie do czynienia. No bo jakaś część warsztatów jest bezlitosna. Rzeczywiście te rachunki potem po naprawach są olbrzymie, często przerastają wartość samochodu. Nie jest to też w czasie, znaczy na przykład po weryfikacji od razu konsultowane z klientem, czy robimy tylko to, czy tego w ogóle nie robimy, czy szukamy czegoś używanego, czy nowe. No to jest sprawa do gadania. Z tym wiele warsztatów ma problem, no i potem są duże pretensje, nawet sądy. I o tym na internecie jest dużo. No ale to są sprawy nie do gadania. Uważam, że mechanik przede wszystkim musi mieć dobry kontakt z klientami. Musi dobrze wyczuć, o co chodzi klientowi. Nie podchodzić w żadnym wypadku, w żadnej sytuacji rutynowo. Każdy klient jest inny, oczekuje co innego, a przede wszystkim chciałem też powiedzieć o wiedzy klienta. Często klient nie ma w ogóle pojęcia o motoryzacji. Coś tam może się kiedyś gdzieś nasłuchał. O, przyjeżdżają te auta, no tak o, w takim stanie jak może i to, może troszkę lepszym, troszkę gorszym i to nie zależy od rocznika, od marki. Te auta dzisiaj są, o, te dzisiaj auta są w fatalnym stanie i to często im młodsze, tym gorsze. Tym gorsze i no i tutaj musimy troszkę być też nie tylko mechanikiem, ale i psychologiem. Nieraz i trzeba klienta pocieszyć, nieraz trzeba nastraszyć, ale ogólnie trzeba mieć dobre serce do tych ludzi i wiedzieć, że przede wszystkim szacunek do człowieka i wyczuć, co ten człowiek chce, żeby był po tej naprawie zadowolony. No powiem tak, często jest z klientami tak, że Przyjedzie, nie ma pieniążków, od razu mówi, żeby coś tak tanio, bo on to zaraz będzie sprzedawał albo dawał na złom. Chce jakąś tanią, szybką naprawę, powiedzmy pospawanie tłumika, bo gdzieś tam purczy na boki, no poratować, poratować. No i z dobrego serca taki tłumik ratujemy. Niektórzy mechanicy rzeczywiście nie przykładają się, wezmą, zrobią takie jaskółcze gniazdo gdzieś, nalepią, nalepią i to rzeczywiście za tydzień już tam dziurki wypadają dalej. Ale są też mechanicy, którzy poważnie do tego podchodzą, zrobią profesjonalną łatkę, jakąś tam wstawkę, o rurkę wstawią fajnie i ładnie to obspawają, postarają się, wezmą 30 zł, 50 zł, klient szczęśliwy i wszystko dobrze. No ale potem ten klient po roku czasu przyjeżdża z delikatnymi pretensjami, no, że tłumik był, no, był robiony, no był, no nawet roku nie ma tłumik, a już gdzieś znowu furczy, no. No, że i to już tak troszkę inaczej często rozmawia, już nie tak prosząco, tylko tak no troszkę z pretensjami często. Okazuje się, że ten tłumik całkiem w innym miejscu, gdzieś przegnił inny tłumik, no inna rura i tak dalej. No ale to nie pomoże tłumaczyć, no ale to trzeba zrobić, no trzeba zrobić. No i wtedy dylemat, no czy już na tym kliencie się troszkę zemścić i kupić te za 200 zł cały tłumik, czy dalej mu polepić. No i tu już jest właśnie tak, że za dobre serce często się obrywa. Klient nie rozumie tego, że coś się ratuje, więc nie na następne 200 tysięcy, tak jak się kupuje nowe auto, tylko się ratuje na 10, na 20 tysięcy, na 50. To już zależy, jak się uda. Jeżeli tu na takim układzie wydechowym na przykład było kilka napraw, w międzyczasie były wymieniane różne elementy, nie że tak całościowo, tylko tłumik środkowy, rura kolektorowa, no potem się ratowało, żeby jak mechanik jest uczciwy, no to zostawi ten katalizator, nie będzie wycinał, nie będzie kradł go, tylko będzie go ratował, lepił gdzieś przed katalizatorem, za katalizatorem. Ale to już nie będzie po każdej naprawie 200 tysięcy jazdy. No to trzeba zrozumieć. No tego nie każdy klient to rozumie. No i wtedy tak wychodzi, jak wychodzi. No, trzeba zrozumieć, że auto nowe jak wychodzi z salonu, nie będę tu teraz mówił o jakichś tam markach, czy w jakich latach to wychodziło. No prędzej czy później, no powiedzmy tak, oczywiście będę to bardzo zgrubnie mówił. Zrobi 200 tysięcy, no i ten pierwszy klient Pierwszy kupujący z salonu z reguły jest szczęśliwy, o tam patrzy tylko, żeby było jak największe wyposażenie i tak dalej, pojeździ 5 lat, no w tam międzyczasie go serwis ponaciąga, po oleje zapłaci 4 razy drożej i tak dalej, no ale to sobie powymienia, ma dzięki temu gwarancję, wszystko jest super. Drugi kupujący, który od niego kupi, no też się cieszy, że kupił prawie nówkę, ale to już nie jest nówka, spadają na niego już te problemy takie jak może już konserwacja, bo już <laughs> dzisiejsze auta już po 5 latach nieraz już trzeba konserwować, bo już się dzieje źle. Konserwacja, no na pewno rozrządy już się zaczynają, już jakieś łożysko, już klocki na klocki to tarcze już są słabe. Zaczynają się wydatki już drugiemu nabywcy. No ale jeżeli mamy auto 15-20 lat i my jeszcze chcemy nim gdzieś jeździć, może za granicę, może z ludźmi jeździć, jakiś to bus może być czy coś, to nam już w takim aucie może zdarzyć się dosłownie wszystko. Wszystko. Producent już dawno o tym aucie zapomniał, bo przecież ono ma ponad 200 tysięcy, ponad 10 lat, więc z jakiej racji ma się do niego w ogóle przyznawać? Więc tylko jest szczęście, że wytwórcom niektórych części w tym aucie tak nieszczęśliwie się udało, że zrobili na więcej niż 200 tysięcy tą część, czy na więcej lat. No są przykłady w tych starszych autach, że naprawdę niektóre rzeczy są solidnie zrobione, no ale za to się na pewno oberwało jakiemuś konstruktorowi, że nie ma ani trochę w sobie ekonomii i logiki. No i tych konstruktorów może już nawet nie ma przy produkcji, tylko przyszli jacyś młodzi, którzy więcej coś o ekonomii wiedzą. Tak więc teoretycznie to auto po 200-300 tysiącach powinno się rozsypać w mak. W mak się rozlecieć, rozłożyć, żeby nawet przy utylizacji nie było za dużo problemu. No ale mimo wszystko te auta jeszcze się nie rozłażą w mak i sobie nimi jeździmy. No i się nawet cieszymy tymi autami, ale to nie są już auta pewne. W takim aucie może się zdarzyć dosłownie wszystko. Wszystko. I tego musimy być świadomi. I nasi klienci, drodzy, również muszą być tego świadomi, że to nie jest tak, że no przecież ja dałam auto do naprawy, no to kiedyś dałam do naprawy, dałam 1500 czy 2000, no to czemu ono się teraz już po roku znowu zepsuło? No ale to całkiem inne rzeczy się zepsuły. No ale to już jest To już jest rzeczywiście taki problem, co niestety większość ludzi już tego nie zrozumie. No tylko, że to się odbija właśnie na mechaniku, bo potem się mechanik denerwuje. No dlaczego na mnie tak ktoś krzywo patrzy? Bo często jest też tak, że ludzie uważają, jeżeli przyjadą z jakąś awarią, że mechanik przy okazji zrobi całkowity przegląd, wszystko przejrzy. Zresztą tak mówią, już mówią, co się zepsuło i tak dalej, już podają rękę, no to do widzenia, do zobaczenia. A wiesz, tak w ogóle to jeszcze tak przejrzyj mi to auto, wszystko tam będziesz widział, co tam, jakby coś tam było, to zrób, o. To jest takie niby ostatnie powiedzenie, ale to jest najgorsze. Ten człowiek obarcza nas dużym balastem. Zrób wszystko, żebym ja jeździł, żebym nie miał awarii. No niestety, no takie rzeczy przede wszystkim mamy już nieraz dość, jak widzimy jakąś awarię i walczymy tylko z nią. I nie rozglądamy się po tym samochodzie, nie szukamy sobie dodatkowej roboty. Też tak może być. Zresztą w takich autach starszych to widzimy wszędzie tą robotę. O, nawet tu dziurka gdzieś zaklejona jakimś silikonem przy sondzie. No ale o to chodzi, że przyjazd do warsztatu to nie oznacza przeglądu. Przegląd tak naprawdę powinien być, no, z przymrużenia okiem, to oka mówimy. Przegląd to jest przegląd techniczny, na który przyjeżdżamy co roku. No, ale wiadomo, że to jest tam kilkadziesiąt minut, więc diagnosta też nam wszystkiego nie przejrzy. On tam jest skupiony na kilku rzeczach, na luzach. Przede wszystkim na jakichś luzach, opony mają być dobre. No i tam wycieku, żeby nie było. To nie są też rzeczy najistotniejsze tak naprawdę do podtrzymania życia samochodu. Dobry mechanik patrzy, czy gdzieś tam coś za rok może nie odpadnie. Może patrzy na stan progów, że no w tym roku jeszcze przejdą, ale na drugi rok na przeglądzie nie przejdą. No to jest też inna sprawa. No. Przegląd techniczny to nie możemy też wierzyć, że mamy samochód po przeglądzie, więc on ma jechać. Możemy sobie pojechać do Niemiec, do Holandii i wrócimy. Nie, nie, tak nie jest. Niestety tak to nie działa. Także chwila o takich sprawach. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.